O, chyba najgorszy odcinek. Wlecze się i wlecze. Średnio ponad 13%, a momentami mam wrażenie, że 20%. O, tylko nie stanąć. O, tutaj nie wolno stanąć. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Naprawdę daje czadu. Daje czadu tutaj. O, daje czadu. Podziwiam ludzi na narogach jadących. To jest naprawdę tragedia. Ja się na elektryku ledwie terpię. Hello. I końca nie widać. A gdzie spokój. Jeden podjazd już trwa. No najgorszy, najgorszy moment. Tu się można wykończyć. Nie trzeba ciągnąć, byle nie stanąć. Bo się tu nawet nie ruszę już. Jak stanę, to będę musiał prowadzić. Nie chciałbym tego robić.